Lew, dzień dobry. Oczyszczenie u lwa. Oczyszczenie. Niepotrzeb-, o, niepotrzebne śmieci. Oczyszczenie niepotrzebne śmieci. Lew. Podpowiedź dla Państwa. Lew. Lew. Ten romans był bezsensowny. Od razu co uderzyło. Nie przyniosło to żadnych profitów i teraz już od Państwa indywidualnie zależy, czym jest słowo profit w Państwa sytuacji. Um, ale pokazuje się też taki y, ciemność, cień. Y, tak jak mamy zaćmienie słońca i po prostu wszechogarniająca ciemność, tak samo tutaj. Y, romans, y, ale tego romansem nie mogę nazwać. Y, to jest bardziej, powiem szczerze, tylko szczerze, takie przyklejenie się do drugiej osoby dla korzyści własnych, egoistycznych. Bo tutaj nawet nie ma, tutaj nawet nie ma uczuć, tylko tutaj jest e, dla korzyści własnych, jak wspomniałem, ale coś dla własnego biznesu, czyli tak jakbyśmy szukali osoby, ale nie zależy nam na e, przyjaźni, na zrozumieniu, na zabawie chociażby, tylko za tym jest jakiś biznes. Coś tutaj ktoś dla siebie chce ugrać. Bardzo silne emocje pokazuje się u lwa w negatywie. Emocje, e, które tutaj właściwie grają pierwsze skrzypce, ponieważ e, osoba spod znaku lwa dowiaduje się o tej sprawie, że tutaj e, przyszła osoba, ale ona miała jakiś zupełnie inny cel, aniżeli bycie razem, e, słodki, piękny romans. Tego tutaj nie ma. To jest, to jest jakiś biznes za tym. Rozumieją Państwo, ktoś chciałby coś ugrać dla siebie, a lew pozostaje w emocjach negatywnych. Myśli, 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 bardzo dużo myśli.
Co, dlaczego, dlaczego w taki sposób, co to miało na celu. Jest tutaj analiza u lwa. Nie ma tutaj prawdziwej miłości i nie było tutaj prawdziwej miłości. A co było? Zostawienie, poczucie takiej dezorientacji. W momencie, kiedy ta osoba odchodzi, jest poczucie dezorientacji. Ja obstawiam, że u lwa, bo dla lwa czytam. Więc dlatego mówię z punktu widzenia lwa. Dezorientacja. To jest takie myślenie typu, no dobrze, ta osoba odeszła i a właściwie co się dzieje? W czym ja uczestniczyłem? Co się ze mną działo? Dlaczego ja tak zareagowałem? Dlaczego ja tak mówiłem? Dlaczego akurat coś powiedziałem? Być może nie powinienem był coś, czegoś powiedzieć. A to się stało. Mm. Moje reakcje, dlaczego tak zareagowałem, a może powinienem inaczej, może nie powinienem w ogóle reagować. Eee, totalny bezruch. Czyli tutaj jest osoba przy lwie, dla którego liczyła się wyłącznie jakaś korzyść. Może być materialna, ale na pewno nie chodzi tutaj o korzyść emocjonalną, taką pozytywną, że jest ta zdrowa wymiana emocji. Jest natomiast wykorzystanie. Słyszę dobrej woli. Wykorzystanie dobrej woli. I teraz, bo to jest dość niepokojące, czyli tak naprawdę tutaj jest, nazwę to romans z biznesem, co właściwie prowadzi do jednej konkluzji, że nie ma romansu, jest biznes. Osoba chciała coś ugrać, osoba chciała coś sobie przywłaszczyć, um, ale to nie musi być dosłownie materialnie, że nawet ukraść jakąś rzecz materialną. Mogę mówić czysto symbolicznie, czyli tutaj e, tak zwane dobra moralne, energia, e, te, tego rodzaju rzeczy, że tutaj wszystko te niefizyczne, niefizyczne sprawy, energia, emocje, czas, poświęcenie, że to w jakiś sposób zostało wykorzystane. Czym jest ten biznes? Czyli po prostu tutaj jest lisek, który się wkrada do lwa um, i próbuje dla siebie coś od siebie niezbyt.
Słyszę, że chciał wykorzystać lwa. Tak więc, co to za energia? Energia biznesu pod przykrywką romansu. Hm. Bo tej osobie tak, tak jest ciężko samej ze sobą, że chciała po prostu sobie poczerpać energii od lwa, żeby, żeby się uspokoić, żeby poczuć tę równowagę w sobie. Tylko <laughs> to jest taka sytuacja, że, że tej osobie się to nie udało. Z całego tego mm, rozczarowania, goryczy własnej, mm, z powodu jakichś kłopotów, wewnętrznych rozterek, problemów, żalu, e, przychodzi osoba do lwa, żeby poczerpać sobie energii. Tak, można to nazwać wampiryzmem, ale tej osobie się to nie udało. Czyli konkluzja jest prosta. Mamy, e, spotykamy się, lew myśli, że to jest romans, że to jest to, drukowane to, a tak naprawdę tej osobie, czyli to, co jest za kulisami, to, co jest za tą kurtyną, tej osobie tylko chodziło o to, co jest za tą kurtyną. Czyli ta kurtyna równa się defekt, deficyt własnych potrzeb. Myśląc, że lew to da na dłoni, i to, to jest jednostronne wyłącznie. To jest egocentryzm pokazany. Czyli za tą kurtyną jest po prostu wykorzystanie lwa, jak wspomniałem wcześniej. Dobrej woli, serca, oddania. Po prostu tej osobie, ta osoba nie, nie dostała tego, co chciała. Nie udało się. Powiem Państwu, bardzo dziecinne energie. Mówię o osobie dorosłej, która zachowuje się, um, będę z Państwem szczery, jak rozkapryszone dziecko. Ponieważ przychodzi do lwa, przykleja się do niego, oczekuje, czyli to, co jest za kurtyną, nie dostaje tego, więc odchodzi.
Jednocześnie jest obrażona ta osoba, ponieważ lew nie miał czelności dać tej osobie ta, to, o co, o, o co ona prosiła. Lub nawet nie prosiła, gdzieś tam być może podświadomie żądała nawet, oczekiwała. Nie dostała ta osoba tego, więc jest zniecierpliwiona i jest e, po prostu tupie nóżką, bo się nie udało. Tak jak małe dziecko, któremu e, nie kupiono lizaka, ono po prostu wpada w histerię. Przy wszystkich, przy publice. Na środku sklepu, rozumieją Państwo. I to jest tego rodzaju energia. Osoba nie dostała tego, co chciała, odwróciła się, odeszła, odwróciła się, obraziła się i tupie nóżką. A lew jest wykorzystany emocjonalnie, ponieważ myślał, że to jest pomoc, że tej osobie trzeba pomóc, ale tak naprawdę pomóc, bo ta osoba jest w naprawdę realnej potrzebie. Że ta osoba naprawdę czegoś potrzebuje i należy ją wysłuchać. Nie. Tutaj tak naprawdę kurtyna tej osoby jest ważniejsza, aniżeli to, jak ta osoba zachowywała się przy lwie. Lew się pokazuje jako wykończony emocjonalnie. Usłyszałem, że z lwa, bo, bo z lwa można wyssać. A lew jest tutaj już wręcz chory fizycznie, z powodu emocji, z powodu tego, że ta osoba a, po prostu wyssała energię, wykorzystała dobrą wolę, czas, emocje, być może pieniądze lwa. Lew patrzy bardzo obiektywnie na tę sprawę, ponieważ uderzyło w świadomość to, że nie dostał nic w zamian lub nie dostał w takim samym stopniu. Susza emocjonalna. Lew jest emocjonalnie wysuszony, wycieńczony i zwiędły.
Bo ta osoba lwa do tego doprowadziła. Hm. Traktując lwa, ja powiem Państwu wprost, traktując lwa jak idiotę, przepraszam, z którego, na którym można się najeść, z którego można wyssać, którym można się, przepraszam, nażreć. Bo to tak wygląda. To jest bardzo agresywna energia tej osoby. Agresywna energia tej, tej, takiej kradzieży energii. Kradzieży. To jest kradzież. Aha. Kradzież wszelkich, <laughs> wszelkich możliwych zasobów lwa. Po kolei. Tutaj nie ma wybredności. Po prostu ta osoba czerpała skąd się dało. Lub próbowała czerpać skąd się dało. Przepraszam. No właśnie. Panna. Panna może. Skorpion. I koziorożec. To mi wypadło. Tak więc jest, jest jakaś sprawa. Jest coś na rzeczy. Panna, skorpion, koziorożec. No właśnie. Więc dlaczego tego nie sprawdzić? Jeżeli Państwo wiedzą coś o tych znakach. Panna. Jaki panna mogła tutaj mieć wpływ na to? Hamujący. Hamujący wpływ. Zdecydowanie. To jest ciekawe, to jest bardzo niespokojna energia. I dlatego też tutaj mi wyskoczyły te znaki zodiaku, te energie. No jest coś na rzeczy. Emocjonalnie u lwa coś jest naprawdę na rzeczy. Panna i działanie hamujące. Sabotowanie, nieszczerość, tak naprawdę takie odwlekanie w czasie. Jeżeli była taka sytuacja, że lew wyznał komuś coś szczerego, przyznał się do czegoś, powiedział, na przykład, myślę, że zaczyna mi na tobie zależeć.
To osoba spod znaku Panny zareagowała na to w taki sposób, że e, w odpowiedzi daje taką zmyłę, gra na czas albo zmienia temat. Nie odpowiada tym samym, tylko wymijająco. Ale tylko dlatego, żeby nie poruszać wątku, że lwu na tej osobie zależy, żeby nie ciągnąć tego tematu. Czyli po prostu odcina. I właściwie mm, no bardzo skutecznie tutaj tnie te słowa i ten temat, żeby byle tylko nie poruszać tego tematu. Mm. Co ze Skorpionem? Co ze Skorpionem? Skorpion i lew. Ja ci nic nie dam. Ja ci nic nie dam. Ja nie mam zamiaru się dzielić tym, co mam. Mało tego, ja zadziałam w taki sposób, żebyś ty, lwie, opóźniał realizację swoich rzeczy. Czyli to jest takie rozpraszanie lwa, żeby lew nie mógł się skoncentrować na swoim życiu, na tym, co chce realizować, co ma zaplanowane, żeby tego nie było. I ta osoba, powtarzająca się energia, czyli sabotaż, żeby lwa opóźnić. Coś, co można by było załatwić od razu lub bardzo szybko. Tutaj jest specjalne działanie sabotujące, żeby lew albo poczekał, znowu słyszę gra na zwłokę, żeby to się zadziało o wiele później niż powinno. Skorpion. Skorpion. Mhm. Uwaga, uwaga, uwaga. To jest osoba, która, która lwa zatrzymuje życiowo. <laughs> Ale, ale ta osoba jest tak perfidna w tym, co robi. Ona tylko stoi i obserwuje, jak lew się miota. Stoi i obserwuje, patrzy na każdy najdrobniejszy ruch lwa. Jak reaguje, jak mówi, mimika, jaka jest mowa ciała.
E, jakie jest spojrzenie. Czy jest ignorancja, czy może nie. E, czy jest zaangażowanie emocjonalne. Wszystko. Ta osoba, ona doskonale widzi każdy najdrobniejszy ruch. Ona wie o lwu wszystko. I tutaj tak naprawdę ta osoba jest nieruchoma. To jest bardzo sprytne, co ta osoba tutaj robi. Ale bezczelne. Natomiast koziorożec. Koziorożec, lew i koziorożec. Nie powiem ci, że tak naprawdę chcę cię zniszczyć. Nie powiem ci tego. Nie życzę ci dobrze. Nie mam dobrych intencji. Wpuszczam cię w maliny, drogi lwie. Mówię ci rzeczy, żeby cię zmylić. Ja wcale nie chcę, żebyś ty, lwie, był szczęśliwy. Chcę twojego niepokoju. Wpuszczanie w maliny, wpuszczanie lwa w maliny. Wprowadzanie w błąd wszelkiego rodzaju kłamstwa, wszelkiego rodzaju przeinaczanie sytuacji. Bo ja cię chcę, lwie. Do czego? Ja chcę się z tobą, nie z tobą. Ja chcę się tobą bawić. Ja chcę się tobą zabawić. Ja chcę, żebyś dla mnie, koziorożca, zmienił swoje zasady. Zmienił sposób postępowania. Ja cię chcę wykorzystać, lwie. I ja cię chcę ograniczyć. Jak tylko się da.
Zabawa lwem. Hm. Bo ta osoba wie, spod znaku koziorożca ta osoba wie, że lew ma pieniądze lub jakieś zasoby niematerialne. To może być również energia, którą lew emanuje. Czyli po prostu po raz kolejny nażreć się, przepraszam. Ale tak to wygląda. Po prostu złodziej, złodziej, no właśnie. Lew ma przy sobie intruzów, którzy chcą pozbawić lwa jego zdrowej energii. Leczniczej, chcę powiedzieć. I zostawić lwa w takim poczuciu, że lew mówi, no to ja już teraz nie wiem, co mam robić. Proszę na siebie uważać. Wielkie ostrzeżenie dla Państwa. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.